Sektor prywatny i publiczny służby zdrowia tak naprawdę się przenika. My w P Z U Zdrowie przyjmujemy głównie pacjenta prywatnego, który przychodzi do nas od pracodawcy, czyli my rozmawiamy z pracodawcą, oferujemy formułę ubezpieczeniową albo abonamentową i w ten sposób pracodawca zabezpiecza swoich pracowników, dając im ochronę zdrowia. Natomiast też pozyskujemy kontrakty N F Z-owe, P O Z i zachęcamy naszych klientów, żeby również u nas ten P O Z mieli. Wtedy możemy dostarczyć pełny wachlarz takich możliwości. Tak naprawdę dla pacjenta źródło finansowania jest wtórne. On ma być zabezpieczony, jeśli chodzi o jego potrzeby, a czy składka płynie, płynie w tym momencie z N F Z-u, czy płatnik jest prywatny, to jest wtórne. Jeżeli ja idę ze swoim dzieckiem do pediatry i szczepienie jest pokrywane przez N F Z, a wizyta u pediatry jest z abonamentu, no to mam kompleksowo dostarczone wszystko. Też w sektorze prywatnym dużo stawiamy na innowacje, na techno-, na technologię, na digitalizację procesów i to jest taka strona, która uważam, że właśnie cechuje prywatne firmy zdrowotne i to idzie dużo bardziej dynamicznie. Ale rozmawiając z lekarzami wiemy, że też potem sektor publiczny chętnie absorbuje te rozwiązania, które powstają w biznesie, są wygrzewane w biznesie, ale potem mogą wspierać również sektor publiczny. Także tych synergii tutaj jest bardzo dużo i myślę, że jesteśmy tak naprawdę na, na początku drogi i można jeszcze więcej tych synergii między sektorem publicznym i prywatnym zbudować. No tak, żeby na końcu skorzystał pacjent, który jest w centrum tego, co robimy. Jestem już wielokrotnie, także nie, niezmiennie oceniam dobrze, jest wysoki poziom paneli, głównie byłam w, na tej części ubezpieczeniowej, ale agenda nadąża za tematami, które teraz są dla nas gorące w branży. Podobał mi się też panel dotyczący wyzwań technologicznych. Fajni paneliści, wysoki poziom, także oceniam dobrze. Dziękuję bardzo.